Kochani moi, wiosny ciąg dalszy, bo właśnie wróciłam znowu z cudownego spaceru, pełnego wiosny, pełnego już zakwitania. Było słońce, było też zimno, był wiatr. Dlatego to nagranie właśnie robię z daleka od wiatru. Choć w naturze było oczywiście też mnóstwo ptaków, które teraz robią zamieszanie, które budują gniazda, które szukają swojej pary. No i jest właśnie mnóstwo tego wiosennego powiewu, porywu, tej energii, którą chciałam Was troszeczkę teraz pozarażać. Mam nadzieję, że też właśnie teraz spacerujecie dużo, że zauważacie, że też w Was już jest ta wiosenna energia. Bo w przyrodzie tak jest niesamowicie, że wystarczy kilka dni właśnie słońca, kilka dni takiego ciepła i wszystko ożywa. I tak bardzo bym chciała, żebyście poczuli tą energię w was w środku właśnie, żebyście tak odżyli od środka, żebyście poczuli to słońce w sobie. To cudowne ożywienie w przyrodzie od razu się przekłada na taki piękny entuzjazm w nas. I tak wędrując sobie i odkrywając z radością coraz to nowe jakieś kwiatki, które rozkwitają, jakieś przebiśniegi, narcyzy, postanowiłam rozłożyć dla nas karty. Miałam przy sobie tylko te swoje, więc wyjęłam dwie dla nas. I jak zwykle karty bardzo się synchronizowały z tym, co jest wokół. Bo pierwsza z nich mówi o takim przebudzeniu siebie, o odkrywaniu siebie, a druga mówi o takiej lekkości, o takim wietrze, o takiej przestrzeni, którą zyskamy dzięki mądremu podejściu do życia, do świata, do siebie. A tutaj właśnie spotykając się na tych przystankach, mam nadzieję, zdobywamy taką mądrość, właśnie doświadczając siebie, wchodząc w te różne swoje trudne rejony, Zagłębiając się po swojemu, w swoim tempie, w nasze nieuporządkowania, w nasze nieponazywane na przykład dotąd różne odczucia, uczucia. To wszystko to jest taki przebogaty świat, który jest odzwierciedleniem tego, co mamy wokół siebie. I odwrotnie, to, co nas otacza, bardzo pokazuje nam to, z czym my mamy w środku problem. I właśnie ta karta takiego odkrywania siebie jest zobrazowaniem tego naszego wspólnego wędrowania właśnie, podczas którego poznajemy po prostu siebie. Siebie od środka. Karta ta również jest bardzo związana z tą porą roku, z tą wiosną. Bo zobaczcie, kobieta na tym wizerunku, ona zdziera z siebie kolejne warstwy, które ją zasłaniają, które powodują jej nieprawdziwość, oddzielenie od świata. To jest takie wiosenne zdejmowanie tych zimowych płaszczy, szalików, czapek, wszystkiego, co nas oddziela od słońca. Bo przecież chcielibyśmy poczuć jego czuły dotyk na swojej skórze. Chcielibyśmy czuć jego ciepło. Musimy więc być na nie otwarci. Chowamy się w tych właśnie wierzchnich okryciach, w tych skorupach, w tych chitynach różnych, bo boimy się zranień, bo przez pryzmat właśnie jakichś trudnych doświadczeń nakładamy na siebie warstwę ochronną, która powinna nas uchronić przed następnymi skaleczeniami. Tak sobie myślimy, że raz zranieni nie damy się już więcej zranić i ukrywamy te swoje wnętrzności, te czułe miejsca, chowamy je gdzieś na dno, myśląc, że w ten sposób się zabezpieczamy. A to niestety tak wcale nie działa, bo budujemy coraz bardziej, coraz więcej tego pancerza. On jest coraz grubszy, coraz mniej przenika przez ten pancerz słońca, tego, co jest na zewnątrz, tego całego piękna. Owszem, może jesteśmy przez to mniej czuli, mniej odczuwamy, że boli, ale jesteśmy w tym coraz bardziej samotni.
I te opancerzenia nam po prostu przeszkadzają i utrudniają życie. Kiedyś moja przyjaciółka po stracie kolejnego zwierzątka, które bardzo kochała, to był kotek, powiedziała, że już nigdy więcej nie będzie miała żadnego stworzenia, bo nie chce więcej cierpieć i po nim płakać. I to jest właśnie ten błąd w myśleniu, bo te wszystkie przyjaźnie, które miała z tymi stworzonkami, dawały jej ogromną radość, dawały jej poczucie wielkiej przyjaźni. Oczywiście też była strata, był trud pożegnania, ale zamykając się na poczucie straty, chroniąc się przed bólem, zamknęła się również na przyjaźń, na radość, na miłość. Na szczęście nie dotrzymała obietnicy i ma możliwość opiekować się następnym stworzeniem, następnym kotem, który jest jej cudownym przyjacielem. Mam nadzieję, że ta historia jest dobrym przykładem na to, jak nasze zamknięcie, jak lęk przed bólem, przed cierpieniem odgradza nas od prawdziwego życia, od przeżywania, od życia w pełni, całą paletą odczuć, ze wszystkim, co niesie życie, ze smutkami, z cierpieniami, ale i zobaczcie, z radością, z odczuwaniem wiosny, która przychodzi po smutnej i takiej zmarzniętej zimie. Bo przecież po każdej nocy przychodzi dzień, po każdej burzy przychodzi spokój. Taka jest natura, natura życia. Karta podpowiada nam, żebyśmy tak konsekwentnie, tak w swoim właśnie tempie zaczęli rozbierać się z tych wszystkich pancerzy, które nas odizolowały od prawdziwego życia. A mówiąc pancerze, mam na myśli głównie sposób reakcji na to, co się dzieje wokół nas. Najczęściej są to wypracowane nawyki, które uruchamiamy, kiedy się czegoś boimy, kiedy lękamy się, że powtórzy nam się sytuacja jakaś z przeszłości, kiedy obawiamy się jakiegoś właśnie zranienia, cierpienia, bólu. Choć w rzeczywistości wcale tak nie musi być.
Ale żeby się o tym przekonać, trzeba by zrobić coś całkiem przeciwnego. Nie skorzystać z tego właśnie zastałego nawyku, tylko pozytywnie pomyśleć. Wyprzedzić to stare działanie nowym, otwartym. Uśmiechnąć się do tego, co przychodzi. Pozdrowić na przykład kogoś, kto kiedyś był dla nas niemiły. Dać na przykład drugą szansę komuś lub jakiejś sytuacji nie do przebrnięcia. Spojrzeć na coś, co właśnie jest skomplikowane, z innej strony. Aktywnie po prostu poszukać odpowiedzi na różne pytania, a nie zamykać się w jakimś hermetycznym świecie, do którego nie ma dostępu nic z zewnątrz. Popatrzmy więc na siebie jak na takich właśnie pozamykanych i zweryfikujmy te nasze ochraniacze, czy faktycznie wszystkie są potrzebne. Zróbmy po prostu takie porządki wiosenne. Powywalajmy to, co jest już stare, co jest zużyte, co jest w ogóle do niczego niepotrzebne nam, co nam przeszkadza. Właśnie ta druga karta spośród tych moich kart mówi o uwolnieniu, o takiej lekkości. Zobaczcie, ile piór jest na tej karcie. Jest w ogóle przepiękna karta. Znaczy nie chodzi mi tutaj o jej wizerunek, ale o jej przesłanie, którym jest właśnie wolność, pouwalnianie się ze wszystkich ograniczeń. Ta karta powstała zresztą dzięki spotkaniu w naturze z prawdziwym orłem, z cudownym, ogromnym ptakiem, który pokazał mi swój cały majestat w odległości paru metrów ode mnie. On frunął dzięki prądowi powietrza. On po prostu cudownie tańczył z wiatrem. On jednocześnie pokazywał swoją lekkość i ogromną siłę. I myślę, że mamy możliwość poczuć się właśnie tak lekko, pozbywając się tych zbędnych obciążeń. Nie patrzmy na świat, na ludzi jak na wrogów, którzy mogą zrobić krzywdę, którzy mogą zranić. Spójrzmy na to właśnie z lotu ptaka, z takiej większej perspektywy.
Bo jeżeli na przykład kiedyś ugryzł nas pies, to nie znaczy, że teraz każde napotkane stworzenie jest jakimś wielkim zagrożeniem dla nas. Bo podchodząc z taką nieufnością do wszystkiego, zamykamy się na możliwość pozytywnego kontaktu, na przyjaźń. Oczywiście takie pojedyncze zranienie jest dla nas jakimś ostrzeżeniem, jest doświadczeniem, które powoduje, że jesteśmy w czymś może ostrożniejsi. Ale nie zamykajmy się i po prostu <laughs> wyluzujmy. Otwórzmy się z tym wiosennym słońcem. Poddajmy się temu ogólnemu poruszeniu w przyrodzie, tej przepięknej energii odnawiania się po zimie. I zrzućmy już te okrycia, te chityny, te otuliny, które nas izolują. Odsłońmy się na słońce. Uśmiechnijmy się do znajomych, do przyjaciół. Zaufajmy sobie, zaufajmy trochę światu. Zaufajmy nawet tym, którzy kiedyś w przeszłości mogli nam dokuczyć. Puśćmy z wiosną pewne rzeczy w niepamięć. Wybaczmy, zapomnijmy, nastawmy się po prostu pozytywnie. Od razu będzie nam lżej. Urosną nam po prostu skrzydła, będzie się nam chciało żyć. Bo taka, kochani, jest wiosna. Bo taka też jest nasza natura, żeby się odradzać, żeby się odnawiać, żeby nie poddawać się starym, zużytym schematom. I to jest właśnie wiosenna zmiana w nas. Coś, co prognozuje, że nas niebawem czeka. To oczywiście <laughs> nie musiały powiedzieć karty. To nie jest żadna magia, bo my wszyscy wiemy, że wiosna niesie ze sobą wszelkie odrodzenie. Ale moja prognoza mówi, że to odnowienie nas zależy od nas samych i że nam się to właśnie uda, że z dużą lekkością wlecimy <laughs> w przestworza te wiosenne krajobrazy, że rozkwitniemy, że uda nam się, jak zrzucimy z siebie maski, pancerze, wszystkie rzeczy, które Zbudowaliśmy w sobie niepotrzebnie. I teraz się odsłonimy, pokażemy się światu tacy prawdziwi. Pewnie z wieloma niedoskonałościami, ale co tam. Umiemy już przecież to akceptować. I kochamy siebie, takich jakimi jesteśmy. I odważnie pokażemy to światu. I będziemy się uśmiechać, będziemy radośni, będziemy po prostu szczęśliwi, sami ze sobą i z całym otoczeniem.